Minecraft na czitach. Tak. Jeśli widzicie, jestem w endzie, ponieważ nie chcąc wpadłem do portalu. No i oczywiście przeteleportowało mnie do endu, tu już sobie drzewka posadziłem. Mój rozweselający spawner fajerwerków i moja mała norka. No. Jeśli ktoś wie, jak wydostać się z endu, niech mi napisze w opisie, będę za to bardzo wdzięczny. No. Tutaj teraz będę niestety tylko cheatował, no bo takie warunki, że no, dzisiaj chciałbym sobie ogólnie zrobić takie coś. No, w dzisiejszym odcinku zrobię sobie zagrodę i tam będę mieć jedzonko. O, taki, tak. Okej. Sorki, że nic tak nie mówię, ale ja się skupiam tak bardziej na budowaniu. Okej. Blaze, Skeleton, Boat. Ender Dragon. Enderman. Mushroom Spawner, Snowman, Ocelot. Nie, najlepiej wpiszę spawn. Spawn. Pig. O, sorki, sorki. Pig. Pig spawner. O. O. Niestety będą endermany. Ale no to nic chyba.
Sorki, że mam katar, ale jestem przeziębiony i w ogóle jest 6:53 rano. <clears throat> No, to farma już gotowa. To by chyba było na tyle z tego odcinka. I ja bym chciała was pozdrowić. No, żegnam się. Ja tu dam sobie ładne półeczki po końcu odcinka. Dobra. Chcę się pożegnać i się żegnam. Dobra, trzymajcie się mocno. Pa.